Rozpoczynamy vlogaska, tak?
Teraz odpaliłem.
Jak wyglądam?
Nie wiem.
<laughs> Jak dobra. <laughs> Dzień dobry Państwu, dzisiaj mamy trening ekipą, tak?
Tak.
Tak.
Ja pierdolę.
Jedziemy Passatem B6, piękny samochód. Nie żyje nam połowa silnika, bo wtryski są pierdolnięte. Ale nam to nie przeszkodzi w dojeździe na trening.
Tak. A jakie dzisiaj plany na trening?
Właśnie, jakie plany? To kto zacznie? Ja zacznę.
No ty.
Jeżeli chodzi o plany na trening, to ja dzisiaj bym chciał zrobić siady i zrobić martwe i jakieś tam akcesoria sobie porobić.
O kurwa, to my zdążymy w ogóle?
Nie wiem, zobaczymy. Moim planem na dzisiaj jest zaatakować 200 w siadzie i bardzo bym chciał zrobić to na przykład na 2
Siadę. O. A no, ty siadasz na 11 dziurce? Na 11.
albo na 11, albo na 10, nie pamiętam, zobaczymy.
To ja może zrobię siadę z tobą nawet.
Bo ogólnie atakowałem już 200 w niedzielę, ale dobra, i teraz przechodzimy do tego, co się w ogóle dzieje z zawodnikiem, bo ostatnio mnie trochę nie było na filmach.
Aha. Aha. A, no tak, no bo były inne filmy po prostu.
Panie i panowie, znowu wpadłem w cugi alkoholowe.
No nie.
No, także...
Czemu?
Nie, no dobra, cugi.
Czemu to zrobiłeś?
To się wytnie, ale teraz tak.
Nie, nie wytnie się.
Ogólnie widzowie, zaatakowałem 200 w niedzielę i zgniotło mnie dwa razy. Ale to nie jest wina mojej formy aktualnej, tylko to jest wina tego, że chlałem od piątku do niedzieli i robiłem przerwy na treningi.
O.
Bo ogólnie tak, umówiłem się w piątek z ziomkiem na trening. Nie na trening, tylko na miasto, że sobie tam wyjdziemy. I skończyło się tak,
Trening wątroby.
że piliśmy na mieście, później jechaliśmy na trening, co nie? Następnego dnia i od razu z treningu znowu na miasto, nie? I właśnie zaczęło się w piątek, skończyło się w niedzielę.
Ważny jest balans.
No tak.
Także można powiedzieć, że w tym momencie czuję się jak Ronaldinho polskiego trójboju już tak pełną parą, nie?
Hello widzowie. Ja dzisiaj na treningu nic jakoś bardzo ciężkiego. Pierwszy tydzień, drugi dzień. Więc siady chyba 155, coś takiego. Mam dynamikę przed jutrem jedynie. Jutro 220 siadam sobie seryjki. Potem ławeczka jakaś.
Ławeczka 145, jeśli się nie mylę, jakieś piątki wyciskam i jeszcze mogę zrobić ciągi, a potem jadę na sieciówę jeszcze, bo mam dalej rehab robię, ale cały czas jestem pod opieką fizjoterapeuty i fajnie wychodzimy z kontuzji. Jak ktoś z Poznania jest, to w ogóle Łukasz Narczewski, polecam, genialny fizjoterapeuta. Cały czas gdzieś tam mnie utrzymał w treningu przy mojej kontuzji, ja miałem naciągniętą tą dwójkę i udało się z tego gdzieś fajnie wyjść i już jestem na... Wczoraj byłem na 150 kg w martwym, dzisiaj już będę na 160. No i wszystko w porządku działa generalnie, więc się bardzo cieszę, ale będę sobie powolutku co 10 kg szedł. Też nie codziennie martwe, raczej tak 4 razy w tygodniu na razie, no i sporo rehabu jeszcze robię. Cały czas gdzieś tam było katowane, żeby wzmacniać tą dwóję mimo wszystko. Ale o kurde, tutaj było mocne hamowanie. No dobra, trochę się przyciąłem, można powiedzieć, już zapomniałem, co mam wam mówić, ale widzimy się chyba na treningu, chyba że za chwilę jeszcze coś nagramy.
Ty.
Jak będziecie nam dawali suby, to się wybijemy i będziemy takimi jeździć, nie?
Nice.
Ej, no ja nie znam się na autach, ale tam jest napis Charger, co nie?
Proszę.
Charger?
To jest Charger,
To jest
To jest
no.
kurwa Chivas!
Charger.
Ja pierdolę! Chivas!
To jest Charger, ten samochód.
Ej, ale zajebiście wygląda.
No, dojebany.
Opinia widzowie?
Wy nie wiecie, co jest z przodu, ale tam mi się wydaje, że on ma taki silnik wystający, nie?
Ryczałem jak Charger.
Aha, to nie jest taki stary.
No nie.
Czekaj, nie, on jest stary, on jest stary.
No, nie wiem w sumie. Chuj w to auto.
Widzowie, jak rozpoczyna się uzależnienie od kofeiny? Bo na przykład teraz już piję drugiego energetyka.
Jo!
Dowalony, nie?
Jo!
Patrzcie, patrzcie, zatrzymam się chyba idealnie. Widzowie, spójrzcie na silnik.
Daj mu, daj mu!
A on widzi, że nagrywałem jak coś. Widział, bo się uśmiechnął do nas.
Daj mu!
Daj bo!
Czekaj.
Gangsterzy tu jadą. Daj mu, daj mu!
Nice. Bardzo ładny samochód! Dobra. Uzależnienie od kofeiny, widzowie. Jak się zaczyna? No, zaczyna się niewinnie. Przed każdymi ciągami i siadami i generalnie każdym mocniejszym treningiem.
<laughs> Czyli codziennie.
Zaczynałem pić jednego energetyka przed tym. Szybko skończyło się w ten sposób, że musiałem pić już dwa energetyki. Jeden taki zaprawiający, drugi taki już przed samym treningiem. W tym momencie dochodzę do tego, że zaczynam pić energetyka przed pracą, żeby mieć energię w pracy.
I później piję takiego zaprawiającego przed treningiem i później już przed samym treningiem, jakieś pół godziny przed, wlatuje energetyk. Tego.
Ja ci powiem, jaki jest następny state tego, co nie? Następny state to jest taki, że uznajesz, że bez sensu wydawać tyle pieniędzy i walisz po prostu tabletki z kofeiną. Byłem na treningu, na sieciówie, co nie? I kurwa, tyle kobiet się zebrało tu wokół mnie i to bardzo ładnych. I mówię, o ja pierdolę, jestem w jakimś niebezpieczeństwie. Co myślę, serio, że ja tak się niekomfortowo czułem przez to.
Dookoła piękny panie, panie.
No nie, no ja mówię, one mnie za chwilę zabiją za coś, no. Nie miałem się gdzie spojrzeć, co nie? Wszędzie jakieś panie, kurwa. I to jeszcze serio już takie najbardziej skrojone topy, wszystko. Te leginsy już takie kurwa dotąd, że ledwo zasłaniały dupę. Mówię, o ja pierdolę, ja tam nawet nie patrzę.
Piekło mężczyzn.
No tak.
No. Już mi zajmowały maszyny, ja mówię, dobra, nie odzywam się nic do nich. Będzie, że jakiś harassment.
Oczywiście tak, no że właśnie się przyspieszyła ta ręka w chuj, jest tak szybka, kurwa.
Okej.
Miałem... No z takiego dobiegu taką, dałem kurwa taką pół z samej ręki po linii Winnera.
No.
Shibuya!
Widzowie, na razie waży okrągłe nic, więc zobaczymy.
Nice.
Zapomnieli o wyższe. Dobre, dawaj. Góra, góra. Góra, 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 góra.
Cały weekend spania.
Widzowie.
Chcesz powiedzieć?
Chlanie od piątku do niedzieli na zmianę. Pozdrawiam cię, Szymek.
Na zmianę wódka, piwo.
Chlanie, pozdrawiam Szymka i Lecha.
Kurwa.
Na zmianę. Chlanie, trening, chlanie. Od piątku do niedzieli. Przychodzę, tu jest wtorek. 200 na 2. Even in my lowest, I'm just better than you. Ogólnie doszedłem do wniosku po tym, co Colton odpierdolił. Dla tych, co nie wiedzą, Colton ma total 1200 w kategorii 120 chyba, albo 120 plus, 120, nie? Chyba. W wieku 24 lat. I doszedłem do tego, że no fajnie byłoby kiedyś być najlepszy na świecie. I Wierzbicki ma rekord w juniorze do 23 lat. W wadze 100 kilo, 375 w martwym. Ja doszedłem do tego, tak się trochę biję z tymi myślami, że jeżeli do 23 roku życia, do końca mojego juniora nie dźwignę co najmniej 370 w martwym, to wchodzę na I ciekawi mnie reakcja Jędrka, co on o tym sądzi.
Co?
Git, mamy statement.
No uważam, że jeśli przeprowadziłeś ze sobą taki wewnętrzny dialog i w twojej głowie już to jest okej, jakby, że jest potwierdzone, że twój umysł ci podpowiada, że możesz, że tak powinieneś zrobić, myślę, że to jest okej. Jeśli realnie masz ambicje na mistrza świata, nie?
Jeżeli mam ambicje.
Na mistrza świata, no.
No, to teraz...
No, to już wchodzę.
Nie, bo generalnie w dalszym ciągu uważam, że nie wejdę, bo dźwignę po prostu 370 w ciągu 2 lat w martwym. Wierzę w to. Ale jeżeli nie dźwignę, to myślę, że jest szansa, że wejdę. Ale z drugiej strony, czy chcemy to promować na kanale?
No tak.
Nie no, mówimy prawdę, mówimy jak jest.
Czy ja mogę tak mówić w ogóle?
Wiadomo, że tak.
Ale jeszcze się może, widzowie, dużo zmienić.
Jakby ktoś wszedł na to musi o tym powiedzieć.
No i myślę, że dźwignę te 370, ale po prostu zdałem sobie sprawę, że mam te ambicje, żeby być kiedyś najlepszy na świecie.
Filmy po prostu.
Panie i panowie, znowu wpadłem w cugi alkoholowe. Chlałem od piątku do niedzieli i robiłem przerwy na treningi. Piliśmy na mieście, później jechaliśmy na trening, co nie? Następnego dnia i od razu z treningu znowu na miasto, nie? Ja wierzę w to bardzo mocno
Strasznie dużo, 372 lata.
i jakby no doszłem do tego, że już nie chcę gonić Wierzbickiego, tylko chcę gonić Coltona. A no Colton jest na kurwa końskich dawkach. I teraz pytanie, czy my możemy w ogóle konkurować, czy my możemy konkurować z ludźmi na I
No, nie no, z Coltonem się
Myślę, że już...
po prostu Colton jest poza zasięgiem i teraz ja sobie zdałem sprawę, że jeżeli...
nie da, no. Nie no to jak chcesz z nim konkurować, weź nogę jak masz. Jak chcesz z nim konkurować, to od razu musisz wchodzić.
Jeszcze nie, bo wierzę, że dam radę naturalnie jeszcze.
Nie, nie, to w ogóle nie ma szans, to wiesz. To tak, ja wierzę w duże szanse w różnych rzeczach. To jestem tak trochę odklejony pod tym względem, a tutaj to mam tak, że jest, że to nawet procenta nie ma, tam nawet nie ma 0,01%. To Coltona nie da się naturalnie pobić, po prostu. A, sorry, odsunę się. No tutaj była awaria lampy, nie wiem, czy Jędrek pokazał, pewnie tak, to nie wiem.
Hmm?
Awaria lampy.
Nie, nie pokazał, ale mogę pokazać. Ziomek generalnie rozjebał lampę, jak tu był, ale napisał, że życzy powodzenia i super siłownia. <laughs>
Wiewiór, co sądzisz jeszcze o ławie, bo nie zdążysz zobaczyć. Chciałem ci powiedzieć, że robię dzisiaj 135 na 3. Chujowo, co?
Nie no, no może co?
Świeci się lampka w oku czy coś takiego?
No z lepszą łapą ode mnie, nie?
No jak, no przecież to jest 130 na 4.
A to jest 135 na 3.
No.
No to chyba lepiej.
No, no to jest lekko lepsza.
No, twoja ława jest lepsza.
Moja?
Tak.
Zresztą, no kurwa, ty wycisnąłeś 152,5, tak?
No, no.
A ja na razie nie wycisnąłem 150, no, kurwa, nawet nie wiadomo, czy wycisnę, nie?
No nie, no. No szkoda, że...
Wiesz, no ja... Ale możemy przypozować.
Szkoda, że... Nie, ja nie pozuję, kurwa.
<laughs> Wytnij mnie.
Jak oceniamy sylwetkę przyszłego mistrza świata? Panie i panowie, znowu wpadłem w cugi alkoholowe. Chlałem od piątku do niedzieli i robiłem przerwy na treningi. Piliśmy na mieście, później jechaliśmy na trening, co nie? Następnego dnia i od razu z treningu znowu na miasto, nie?
No jest żyłka na bicepsie.
Jest za 2 lata WNBF, tak swoją drogą. Po masie
Ty to wiele planów.
zrobimy lekkie redu.
Czyli jaka waga teraz?
70.
Ile? Ważysz?
Powiem tak.
Nie.
70, jakieś 77, 78 było przed weekendem.
Po weekendzie 70.
Po weekendzie 75, 74.
73. I cała masa poszła w pizdu.
Ale jak na to nie patrzeć, przy tej wadze zajebałem 200 na 2. A co będzie, jak wrócę, kurwa, po tym tygodniu organizm się zregeneruje, nie? Człowieku. Czy to będzie, wiesz? Ty, ale powiem ci, kurwa, fajnie to wygląda. Jestem ty. Body dysmorfia mnie opuszcza chyba.
To dobrze.
Nie, no to bo to codziennie się zmienia jak coś.
To się coś zmienia.
To się codziennie zmienia.
Ty się na tym znasz najbardziej, więc.
Żył masz więcej niż zwykle.
Bo tak mnie wycięło, uciekła mi woda, ale gdzieś tak zostało to mięso.
Wiesz, to teraz to myślisz, że jest Davida Lejder.
I kurwa fajnie to wygląda, trochę większa łapka. I też, ale tak ogólnie dużo zmienia moje ego w moim życiu, które jest wyjebane kurwa do niebotycznych rozmiarów.
O, się o!
Na przykład patrzyłem ostatnio na Kubę Maślankę i aha, bo w ogóle wy o tym nie wiecie, ale po 150 robię sprint do 200 na ławie.
Aha.
150, 200.
I teraz, wiesz, co jest piękne? Im się zapala światełko, mówią, co za kurwa debil, nie wierzą we mnie. Widzą, się zapala światełko, mówią, co on pierdoli. Ale to jest właśnie piękne, że nikt nie wierzy, nikt nie wierzy.
Cały świat versus ty.
Cały stadion uciszasz.
Cały świat versus ty, nie?
Wiesz, tam Ronaldo wchodzi na boisko, cały stadion Messi, Ronaldo tak. Albo jak ten, jak Jose Mourinho, ma taki, wiesz, tu ma takie, wiesz,
No prędzej Mourinho. Ronaldo tego nigdy nie dokonał. <laughs>
taki, kurwa, takie zdjęcie.
No tak.
No.
Ojej.
I co?
Zakręciłem się w głowę.
I jeżeli uważam, że jeżeli będę ważył stówę, a będę ważył stówę w marcu, uwierzcie mi, że będę, to zakręcę się około 200 i w przyszłym roku 2026 chcę mieć 200.
I co jeszcze?
Na ławie. I chcę to zrobić po prostu przed Kubą Maślanką, w sensie jakby Kuba Maślanka wycisnął 200 chyba w wieku 23 albo 24 lat, coś takiego, tak mi się wydaje. To ja chcę to zrobić w wieku 22 lat, albo 21? Nie, to ja będę miał 21 lat jeszcze wtedy. Bo ja w sumie mam 20 lat jeszcze.
Mistrz świata.
Chcę w wieku 21 lat wycisnąć 200. Ty, to już jest, tu lecą, ale wiesz, co jest piękne, że nie uważam tego, że to lecą farmazony. Lecą po prostu bardzo mocne statementy.
Proste fakty.
Ale czy to są farmazony? Kurwa. Nie. To jest...
Real talk.
No trzeba by było sprawdzić, co mówiłeś rok temu.
Ale no temu się nie liczy, no kurwa.
Dobra, to ja bym skończył.
Nikt tego nie nagrał.
Rok temu nikt nie nagrał.
Widzowie, ostatnie słowa w tym vlogu. Ostatni statement mój, można powiedzieć. Albo takie luźne przemyślenia, z czym bym chciał was zostawić, skąd się w ogóle bierze ten cały pomysł o ewentualnym dopingu, kilka lat i tak dalej. Widzowie, kocham wygrywać i jeśli będzie trzeba, to jestem gotów oszukiwać, żeby wygrać. Chyba tyle. Powiem tak, każda federacja musi mieć swojego Conora McGregora, każde uniwersum musi mieć swojego Williana, nie?
Green light.
Także z tym was chciałem zostawić, kończymy vloga. Rośnijcie duzi, kochamy was.